Welcome, my pupils, witajcie, dzieciaki. E, Słuchajcie, dzisiaj chciałbym, żebyście porobili różne ćwiczenia. Trochę tych ćwiczeń będzie, ale pamiętajcie, że macie na, e, cały tydzień na ich zrobienie, dobrze? E, Nie musicie się od razu tak spieszyć. I mm, chciałbym, żebyście je mm, porobili tak naprawdę mm, samodzielnie, dobrze? Ja Wam wszystko zaraz wytłumaczę, co, na czym polega, które zadanie, dobrze? Ale postarajcie się robić je w miarę możliwości samodzielnie, ok? Dobra, to słuchajcie, w ćwiczeniu na stronie pięćdziesiątej piątej, dobrze? pięćdziesiąt pięć ćwiczenie. Zobaczcie, chciałbym, żebyście zrobili tak, po pierwsze, zadanko numer jeden, dobra? To tutaj. Polecenie brzmi, e, spójrz na jadłospis i uzupełnij wypowiedzi. Popatrzcie, widzimy e, trzech e, naszych bohaterów, bohaterów naszego podręcznika. Jest Lucy, jest Colin, tutaj jest Bella z lewej strony, Danny, przepraszam, e, Danny, the Dragonfly, czyli Danny Ważka, tak? I oni mają jakiś plan, co będą jedli e, na, mm, w poszczególnych porach dnia, czyli na breakfast, lunch, tea and for dinner, tak? Tea, przypominam, tutaj chodzi o nam podwieczorek, tak? E, Zobaczcie, Lucy będzie ma ochotę na śniadanko zjeść e, to, na lunch ma ochotę to, na podwieczorek to, a na obiad ma ochotę na zupkę, tak? I po prostu chodzi o to, żeby wpisać, co poszczególne, poszczególni bohaterowie będą jedli na e, poszczególne posiłki, tak? My plan is to eat, czyli moim planem jest zjeść. My plan is to eat cereal for breakfast, tak? Cereal, widzimy? Tutaj Lucy, płatki, na śniadanie, tak? Teraz dalej. Co na lunch? Widzimy tutaj jakiś makaron, tak? Czyli pasta for lunch. I tak dalej, i tak dalej. Okay? Musimy patrzeć na poszczególnych bohaterów i co będą jedli na poszczególne, w poszczególnych porach dnia, tak? Na poszczególne posiłki. Ok, na tym polega zadanie numer jeden. Zadanie numer dwa. Tutaj musicie stworzyć sam, sami swój własny plan, co zamierzacie zjeść. Mam nadzieję, że będą to zdrowe, e, zdrowe jedzonko. Dobrze? Co zjecie na śniadanko, na przekąskę, e, co zjecie na lunch, czyli to takie drugie śniadanie, e, co zjecie na e, podwieczorek i na obiad albo kolacyjkę taką. Wczesna kolacja, późny obiadek, tak? I tutaj trzeba po prostu wpisać podobnie, jak jest było tutaj w ćwiczeniu pierwszym. Ok? Dobra.
Po tym drugim zadanku, czyli numer jeden i numer dwa, tak? Strona pięćdziesiąt pięć. Ok, dalej poproszę Was, żebyście przeskoczyli na stronę pięćdziesiątą siódmą, tak? Jedną stronę ominiemy na stronie pięćdziesiątej siódmej. Tutaj, zobaczcie, mamy taką stronę też powtórzeniową. E, uzupełnij zdania dowolnymi wyrazami z ramki, przyklej, we, przyklej właściwe naklejki. Naklejki wiecie skąd wziąć, nie robi, robicie to już nie po raz pierwszy. E, I tutaj taki mini dialog, tak? E, mini dialog. E, to już tutaj wy zdecydujecie, co bohaterowie zjedzą na, czy tam co sobie zamówią, tak? Bo tutaj jest powtórzenie takiego dialogu w restauracji. Tak? Can I have some cabbage, please? Poprosiła, e, poprosiła e, Bella, tak? Bella the Bee, czyli nasza pszczółeczka. Ok, co zamówi Colin, Lucy i Annie, to już będzie tylko zależało od Was, tak? Co przykleicie, trzeba będzie tutaj wpisać odpowiedni wyraz. Jak tu przyklei, jest przyklejona kapustka, no to tutaj wyraz kapustka. Jak tu przykleicie coś, to tu potem trzeba będzie wstawić odpowiedni wyraz, tak? Ok, to będzie to, czyli po raz kolejny to zadanie. Ok. Dalej zadanie numer dwa. Tutaj trzeba odpowiednimi wyrazami z ramki. To, co widzimy, tak, to są bardzo łatwe zadania. To, co widzimy na obrazku, to trzeba wstawić w odpowiednie miejsca, tak? Czyli tutaj zobaczcie, dwunasta to jest lunch. No i co ktoś je na lunch, czyli wstawiamy co je i na jaki posiłek, nie? Co i na jaki posiłek. Ok, czyli to są te dwie strony w ćwiczeniu, dobrze? pięćdziesiąta piąta i pięćdziesiąta siódma, dobra? Te dwa, te cztery zadania. A potem poproszę Was, żebyście zrobili zadanka, które też Wam prześlę, dobrze? A mianowicie tutaj zobaczcie, takich fajnych kilka ćwiczeń. Posłuchaj nagrania i połącz zdjęcia dzieci z, ze zdjęciami ich ulubionych potraw, tak? Tutaj usłyszycie w nagraniu, która osoba lubi jakie, jaką potrawę, tak? No i trzeba połączyć osobę z potrawą. Numerek dwa. Dziewczynka powie Wam, która jest jej ulubiona potrawa i trzeba będzie ją połączyć. Tutaj fajnie byłoby, jakbyście używali różnych kolorów, kolorów kredek, wtedy będzie mi łatwiej też sprawdzać tutaj połączenie, tak?
Obrazka z, z potrawą. E, następnie zadanie drugie też jest zadanie na słuchanie. Dobra. E, włączycie sobie nagranko, e, posłuchacie go i wpiszecie tutaj. Ja wiem, że są pokazane obrazki przedstawiające, przedstawiające jedzenie, ale waszym zadaniem będzie wpisać nazwę posiłku. Czyli zobaczcie, tutaj bohaterka naszego podręcznika zje pizzę na lunch, tak? Zje makaron na i tu trzeba będzie podać nazwę taką, jaką słyszycie w nagraniu. Ok? No właśnie, i tak trzeba zrobić z pozostałymi przykładami. Ok? Także uważnie się proszę tutaj wsłuchiwać. E, następnie tutaj zadanie trzecie. Zobaczcie, e, rozmawia sobie e, tutaj nasza bohaterka podręcznika z kelnerem, tak? I ona coś zamawia. I waszym zadaniem jest przeczytać, tutaj się porządnie tak wczytać, co ta bohaterka naszego podręcznika zamówiła i otoczyć to pętlą. Zobaczcie, tutaj widzimy can I have some soup? Tak, czyli otoczone jest wtedy e, obrazek przedstawiający zupę. I tu jest jeszcze dalej powiedziane, co ona sobie zamówiła do jedzenia i wy musicie otoczyć to jedzonko pętlą, tak? Ok, zadanie czwarte. To tutaj macie odpowiedzi na pytania, czy ty lubisz, tak, mm, jakiś, jakąś potrawę, jakieś jedzenie. Widzimy tutaj, że mm, dziewczynka pewne potrawy lubi, pewnych nie lubi. I tu chodzi o to, żeby, tak jak mamy tutaj pokazane, napisać odpowiedzi na pytania. Do you like pizza? Patrzymy, pizza, dziewczynka lubi, dlatego jest yes I do. Jak nie będzie, to jaka to jest ta odpowiedź, że nie? Tak? Musicie tutaj mm, przywołać to sobie z pamięci. Ok. Zadanko piąte to jest zadanie dla chętnych. E, zachęcam Was oczywiście, ono jest też łatwe. E, dodatkowo będzie punktowane. Ok. Popatrzcie, macie tutaj jakiś mm, rysunek przedstawiający ktoś, kto je coś, to co widzimy na, na talerzu, tak? No i pod spodem jest opis, tak? My favorite meal is lunch. I have fish for lunch. I love chips. I don't like pasta. Tak? Czyli ktoś napisał, jaki jest jego ulubiony posiłek, co je na ten, jaką potrawę spożywa, tak? I też jakiej potrawy nie lubi. I waszym zadaniem jest właśnie zrobić coś podobnego. Narysować tutaj na talerzu coś, co spożywacie na jakiś wasz ulubiony posiłek i po prostu potem to opisać, tak? Ok? Czyli coś, co Posiłek, który lubicie najbardziej, czy to śniadanie, czy to e, drugie śniadanie, czy to przekąska, czy może jakieś, mm, czy może ten podwieczorek, tak? Jest waszym ulubionym takim posiłkiem spożywanym w ciągu dnia. Mm, Co jecie w trakcie tego posiłku i czego nie lubicie. Okay? I trzeba tutaj to napisać. Jeszcze raz powtarzam, to zadanie jest dla osób chętnych. Okay? Oczywiście czekam za waszymi odpowiedziami. Pamiętajcie, że nie musicie się spieszyć, nie trzeba wszystkiego robić dzisiaj. Macie cały tydzień na wykonanie tych mm, kilku e, zadań. Ok? Dziękuję, to wszystko. Bye bye.